Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim pierwszym odcinku na YouTubie. Mam nadzieję, że nie ostatnim. Nie przedłużając, jedziemy z giereczką. Panie Komar, stawiam na ciebie dzisiaj wszystkie pieniążki. Mam ich niewiele, więc nie spierdziel tego. Siekaczka, jestem dzisiaj bardzo agresywny od pierwszej sekundy. Chodzę dzisiaj po całej mapie, bądź czujny. <laughs> Haha, hrabąszczek wchodzi na rzekę. Na rzece czuję się jak w domu. Bierzemy oczywiście ukochanego krabiczka i zaraz ruszamy na pierwszego ganka. Piękne czasy. Andrzeju, już lecę ci na pomoc. Nie daj się tam, nie daj się tam. Skaczę. Tak jest! Został wyklepany jak blacha w golfie. Jedziemy. Nic nam nie pozostało, jak teraz przejąć drugiego krabiczka oczywiście. Idziemy, idziemy. O kurwa, halo! Co tu jest? Master, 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 master. Władek, Władek, proszę o pomoc. Władek, proszę o pomoc. Andrzej, ruszesz się. Gdzie jesteś? Kurwa, Andrzej wraca do bazy, ma wyjebane jaja na mnie. Gościu, ale odejdź ode mnie. Co ty chcesz? Halo. Kurwa, Władek pokazuje, że wchodzi tutaj dolną, dolną strefą, będzie wbijał. Ale ja nie mam szans. O kurwa, jeszcze stuna dostałem. Nie! Nie! Władek, to żeś przyszedł. Oj, ludzie, nawet nie wiecie, jak jestem teraz w bardzo paskudnych czasach. Uciekam, uciekam przed Zedem. Kurwa, desperacki smite tutaj puściłem sobie. Schowaj się, schowaj się w krzakach, może cię nie widzi, może cię nie widzi. O kurwa, zobaczyła mnie blacha. Blacha, odejdź ode mnie, daj mi żyć, daj mi żyć! Kurwa, jeszcze ulta na mnie wyjebał, leży, kurwa. Skoczyłem jak psu jajca. Oj tak, teraz próbujemy szarpnąć tutaj górną alejkę. Orn ma mało życia, ale mam nadzieję, że nam się uda. Zobaczymy. Skok! Ku! Orn, kurwa, ulta wypuszczasz. Stuna dostał, nie daj się, nie daj się. Tak jest! Tak, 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 tak. To my mamy asa w rękawie, a ty najwyżej dupka w talii. Jedziemy! Pierwszego Drake'a przegraliśmy, ale oczywiście drugiego nie możemy oddać. Nie ma takiej opcji, my jesteśmy kurwa tutaj najlepsi. My tutaj dzisiaj rozgrywamy i stawiamy dzisiaj. Ja nie wiem co nawet pierdolę, ale mamy tego Drake'a, tak mi graj! Przegrywamy niestety czternaście pięć, ale tutaj jest akcja krzak, czekamy na swoją zwierzynę. Mam nadzieję, że mi się uda. Tylko kurwa, żeby ku nie trafić w miniona. Tak jest, ku trafione. Jestem stuna, kurwa, niedobrze, niedobrze. Tak jest, gościu, i sobie lepiej w pokera pogra. Nie ze mną takie numery dzisiaj. Stoimy sobie tutaj w krzaczkach, Orn robi T P. Halo, co się dzieje? Takie rzeczy w Silverze? Orn, czapka dla ciebie. Kurwa, mam nadzieję, że go ubiję. Tak, tak, spokojnie, spokojnie. Tak, tak, pada gościu. Kurwa, ja też padłem. Ale i tak miałem w sumie sobie dychnąć. Nadupcamy Drake'a, oczywiście musi być nasz. O kurwa, idzie tutaj Kajsa. Odejdź ode mnie, larwo. Tak jest, pewną ręką przejmujemy tego Drake'a. I zabijemy Kajsę, lecimy stąd. Biorę Drake'a i idę na kawę, a Kajsu podcieram swoją srakę. <laughs> Ja pierdolę, co ja mam w głowie. Siekaczka kurwa wziął barona. Tylko mnie gościu podkurwiłeś teraz. Ale my panowie na tej minimapie nic nie widzimy. Nie ma tutaj kurwa ani jednego warda. Ciemno jest jak w dupie. Weź się wszyscy w garść. Nie może być dzisiaj obrony Częstochowy. Ekipa remontowa rusza po swojego trzeciego Drake'a. Mam nadzieję, że się nam na spokojnie to uda zrobić. O kurde, siekaczka tutaj widzę na górze trzycha. Chyba będzie chciał nam to podjebać. Ale ja mam dzisiaj bardzo pewną rękę, nie dam się tak łatwo.
Och kurde, tak jest, gościu, wybrałeś się z motyką na słońce. Nie ze mną dzisiaj te numery. Władek jest w tarapatach, ale nie bój się nic, masz chrabąszcza obok siebie. Wchodzę tutaj na pełnej. Blacha, blacha leży. Fajerwerk do domu. I został pan w kapeluszu. Tak jest! Pięknie, Andrew, mamy to! Przejmujemy środkową alejkę. I lecimy po zwycięstwo. Będzie się szykowała kolejna zadyma. Kosa ucieka nam. Mam nadzieję, że go złapiemy. Do widzenia, kosa. Idziemy teraz po duszę czerwonego smoka. Nie może być inaczej, przejmiemy czwartego naszego Drake'a. A co za tym idzie, dusza czerwonego smoka. Przecież ten odpala fajerwerki. Ale tak jest, dzisiaj jest ręka bardzo ułożona. Oż, kurwa Morgana, piękny refleks. Gratulacje. Ubijamy barona, zgarniamy kokosy, a wam zostawiamy same ochłapy. Ręka ani drgnie. Biorę to smajtem. Lecę po wszystkich. Kurwa, chyba padnę. Ale i tak miałem w sumie odpocząć. Złote czasy, panowie, świetnie. Idziemy z blachy zrobić drewno. Tak jest, ale mam pierdolnięcie. Mam jakąś bombę w kurwa w tym kół. Ja pierdolę, jak ten Master Yi już zaczyna bić. Masakra. Ja pierdolę, czterdzieści trzy minuty ciężkiej wojny, aż mi się już ręka spociła. Kurwa, jeszcze ta siekaczka tu idzie. Odejdź ode mnie. Jest, wziąłem to smajtem. Kurwa. Gościu, leżysz już i nie wstajesz. Tak jest. Idziemy po barona i idziemy po zwycięstwo. Wzięliśmy barona i idziemy teraz świętować zwycięstwo. Musimy ich teraz kurwa ubić. Lecę. W! Tak, kurwa! Padnę. Ale mam kurwa i tę główkę musi pracować. Mamy to. Wygraliśmy, kurwa, już nie mam siły, naprawdę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę oraz subiczkę. Do następnego, mordeczki.